Siemano wszystkim! Z tej strony PanMalinka! A, siema, siemano! I będziemy dzisiaj fajny filmik nagrywać. E, dobra. Mm. Czekajcie. Ja muszę podejść na górę, bo tam mam ważne rzeczy. E, a, czekaj. A, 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 a. Dobra. A, kurde. A, dobra. To są fajne mody. E, dostałem je od takiego kolegi. E, wysłał mi je dzisiaj ten... E, dzisiaj tam wczoraj, wczoraj mi je wysłał takie fajne mody i one są takie fajne, ja nie wiem, no. Dobra, patrzcie. Są fajne mody i pokażę wam dzisiaj wszystkie moje rzeczy. Więc zaczynamy. Tu mam pokój alchemiczny, e, taki fajny sobie zrobiłem. E, tak, e, wiecie, do czego to służy? Do robienia miksturek. E, pierwszą rzeczą potrzebną to możecie glowstone i takie inne. Dobra. No tutaj crafting, tu do enchantowania, tu się pojawią jeszcze nowe rzeczy i takie bardzo dużo fajne rzeczy. No, dobrze. O harfie. Harfie w morze. Harf mnie goni. A, a. E, ła, ła. A, dobra. E, dobra. Drugą rzeczą mój domek. To też, też skrzynki, yy, sorry, jakieś skrzynki, półki. Robią coś takiego. Mamy na przykład jakieś drewno i kładziemy je i po prostu mamy taką półeczkę z itemkami. No, to jest wygodne. I, i, i. A to się zlagowało. Dobrze. Drugą rzeczą jest takie pudło, które sam nie wiem. O! No, takie, takie gówno to przebierze rzeczy. Drugą, trzecią rzeczą. Mamy na przykład drewno. I z tego drewna na przykład zrobimy to. No, to akurat zrobiliśmy z tego. Ale to zrobimy z tego. O, i straciliśmy. I mamy taką półkę. Rozumiecie? O, o. I takie coś. O, no. No, ten crafting właśnie służy po to, że nie będziesz musiał tracić rzeczy, tylko po prostu sam mm, może się dostać. No, piecyk to znacie. I zwykły crafting też. Drugą rzeczą pokażę wam dzisiaj schowek. Ten schowek jest fajny. No, nie mus, no trochę schodzi mi szukanie go. O, mam pięć diaksów, które znalazłem w takiej fajnej skrzynce. Nie pamiętam, ale gdzieś się znalazłem. No, sześć peł, żelazny miecz i dużo drewna. Te drewno będzie przeznaczone na fajny dom. Lepszy. Przepraszam za głos, ale mam chrypkę. Dobra. Mm, mm.
Dobra. No. I, i co to? O kurde, ale korniszon! Ała! Co to było? Korniszon! O, ja jestem... Kurde. Kurde, ja... Co to jest? Cholera. Co to za ogóra brzydki? Co to zrobiłeś? No, czekajcie. O, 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 o. Bierzemy te szyby zasilane, które szybko się zbijają. Ja nie wiem, czy ja już robiłem. A, przypomniałem się. Uciekałem się takim skurwysionem, powalonym takim, o, o, o takim, a, a. Jak on to może mnie walnąć? Ała! Więc na tym kończymy nasz ukochany poradnik. Pa!